Piłkarze Zefki Kobyla Góra nie kazali zbyt długo czekać kibicom na mecz 13. kolejki w trzeciej grupie Wielkopolskiej piątej ligi. W Święto Niepodległości podopieczni Krzysztofa Laskowskiego podejmowali u siebie zespół Orła Mroczeń. Punkty potrzebne jak tlen, pisali już od kilku spotkań na swojej internetowej stronie gospodarze. Po serii porażek spotkanie z Orłem Mroczeń było najlepszą okazją do przełamania się, bowiem rywale również nie prezentują już tej formy co kiedyś.
Chyba nie byliśmy faworytem do awansu, ponieważ są spadkowicze z czwartej ligi i oficjalnie chyba zapowiadały drużyny z Leszna, Skrobianki, Ostrowi, Skarszewa, że będą walczyły o awans. My natomiast mamy przebudowę drużyny, tak jak tu pani wspomniała, pięciu zawodników praktycznie z podstawowego składu, w którym graliśmy. Niektórzy przeszli klasę wyżej, niektórzy skończyli granie, a niektórzy grają klasę niżej ze względu na swoje obowiązki zawodowe.
Ostatnią serię 6 porażek z rzędu skomentował asystent trenera Zefki Robert Leśniak.
Można powiedzieć, że wyniki były gorsze niż gra. To nie było też tak, że przegrywaliśmy bez stworzenia żadnych okazji podbramkowych na swoją stronę. Do każdego meczu podchodzimy tak samo. To nie jest tak, że się obawiamy specjalnie Skarszewa czy Leszna, a inaczej podchodzimy do Mroczenia, z wszystkimi trzeba tak samo.
W meczu od początku przeważali goście i to oni byli bliżsi wyjścia na prowadzenie, choć pomóc starał się nawet Kamil Antosiewicz, który sprawdził czujność swojego bramkarza. Już w 12 minucie Gracjan Słupianek otworzył wynik spotkania, wykorzystując idealne podanie Łukasza Gajewskiego i było 0-1. Chwilę później sam Gajewski stanął przed dogodną bramkową okazją, jednak uderzył mocno nad poprzeczką. W 23 minucie w polu karnym padł strzelec pierwszej bramki, a sędzia bez wahania wskazał na wapno. Do piłki podszedł Jakub Strąg i nie dał szans bramkarzowi na obronę. Kibice wiedzieli już, że o punkty dla Zefki będzie bardzo trudno, bowiem przeciwnik grał ambitniej i skuteczniej. Tak było również i w drugiej połowie, choć Zefka w kluczowym momencie mogła zdobyć kontaktową bramkę, ale wywalczonego przez siebie rzutu karnego nie wykorzystał Maciej Stawiński. Na domiar złego w 85 minucie Orzeł wyprowadził decydujący cios za sprawą bramki Rafała Janickiego. Mecz zakończył się więc wynikiem 0-3. Ponieważ mecz rozegrano już w czwartek, teraz przed piłkarzami obu drużyn kilka dni wolnego od ligowych spotkań. Zefka szansę na przełamanie otrzyma 20 listopada, gdy na wyjeździe zmierzy się z innym przedstawicielem powiatu kępińskiego, GKS-em Rychtal.